Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. Dzień dobry, dzień dobry. W dzisiejszym temacie porozmawiamy sobie o predyspozycjach i tutaj mówię o predyspozycjach kreatywnych w pracy, szczególnie w pracy w marketingu. Więc zapraszam do wysłuchania tego odcinka. A standardowo, tak jak zawsze, przedstawię się. Ja nazywam się Agnieszka, jestem marketingowcem, pracuję w marketingu i dlatego będę dzisiaj poruszać ten temat. A przy okazji w moim podcaście możecie znaleźć różne przedróżne rzeczy związane właśnie z kreatywnością, z odczuciami, z emocjami, z tym wszystkim, co się dzieje w naszej głowie, więc też zapraszam do poprzednich odcinków. No i pytanie, takie pierwsze pytanie, które mi dzisiaj jakoś tak mocno przyszło do głowy, albo przyszło już jakiś czas temu, ale dzisiaj odkopałam moje notatki, to czy w marketingu trzeba być kreatywnym? Nie. Koniec odcinka. Do widzenia. Zapraszam za tydzień. Dobra, żartowałam. Ale tak, moją odpowiedzią jest nie, nie trzeba być kreatywnym w dziale marketingu. Ale dlaczego? Przecież marketing kojarzy się z kreatywnością, przecież marketing kojarzy się z wymyślaniem pomysłów, przecież ludzie w marketingu to są przedstawiani tak, że wszyscy biegają, nagrywają TikToki, skaczą, robią fikołki i w ogóle lądują na drzewie. Natomiast nie do końca tak to wygląda, powiem Wam szczerze. I tak, jest dział kreatywny, jest grupa osób, może osoba czasami w jednej firmie, która musi przyjąć tą rolę kreatywną, tą rolę, która musi wymyślać pomysły, która próbuje, wiecie, dostosować się do trendów, które aktualnie panują na TikToku, które aktualnie są w modzie, czy spróbować jakoś wyciągnąć firmę do tego, żeby nam się po prostu pokazywała w takim, a nie innym ujęciu i tak biega z tym aparatem, i tak, i skacze. Ale czy 100% czasu pracy, po pierwsze osoby pracującej w marketingu, a po drugie zespołu marketingowego opiera się na tym, że te osoby muszą po prostu nic nie robić, tylko wymyślać i kreować i działać? I nie. Jak to wygląda? Jak to moim zdaniem wygląda? Moim zdaniem ta część kreatywna to jest tak naprawdę 10% naszej pracy. Czyli nawet u tych kreatywnych osób, które są zatrudnione w jednej firmie, bo tutaj, wiecie, nie mówię o takiej typowej agencji kreatywnej, ale mamy osobę w firmie i tak naprawdę takie wymyślanie, wymyślenie strategii, wymyślenie jakichś nowych działań, szukanie tych rozwiązań, wymyślenie kreacji, nawet nagranie tej kreacji, to jest mały odsetek pracy tych wszystkich ludzi. Bo to są ludzie, którzy często siedzą w danych, to są osoby, które często muszą się przebijać przez tabuny raportów, doszukiwać się w Analyticsie, współpracować z działami analitycznymi, bądź samemu wymyślać tą analitykę i dostosowywać do swoich potrzeb, żeby właśnie zrobić odpowiednią strategię. To są też bardzo często osoby, które muszą wykonywać, bo tutaj ja przynajmniej w poprzedniej firmie, ale też tak jak słyszałam wcześniej, no to tutaj mocno opierałam się na Gallupie, czyli na tych takich czterech kategoriach, czyli wykonywanie, wpływanie, budowanie relacji i myślenie strategiczne. I w tym myśleniu strategicznym mamy dopiero część takiej odkrywczości, czyli właśnie kreatywności, ale to nie jest tak, że każdy członek zespołu musi tą kreatywność w sobie posiadać. W naszym zespole marketingowym jest osoba, która <laughs> zajmuje się stronami internetowymi SEO i oczywiście w swojej pracy szuka nowych rozwiązań i tam wykorzystuje kreatywność, ale czy on biega z aparatem i nagrywa TikToki? No nie, to jest człowiek, który jest skupiony stricte na takich mocnych działaniach analitycznych, na takich szukaniu rozwiązań. I oczywiście z punktu widzenia kreatywnego, no dalej to jest kreatywność, ale nie w takim sposób, jak wy sobie to wyobrażacie. To jest taka zwykła kreatywność, którą większość z nas wykorzystuje po prostu w swojej bieżącej pracy, a nie, że wiecie, że robi jakieś takie fikołki. Mamy też na przykład osoby, które wpływają. To są często osoby zarządcze, które muszą podejmować milion decyzji naraz, które muszą zdecydować, czy wydać budżet tutaj, czy wydać budżet tam, muszą się spotkać, muszą się dogadywać z innymi zespołami, muszą się dogadywać z zespołami produktowymi, które gdzieś wdrażają produkty. Muszą, wiecie, być na takim pierwszym planie boju, muszą ustalać budżety, muszą się dogadywać z budżetami, muszą bardzo mocno analizować, co wpływa na KPI, co się dzieje w firmie, gdzie te pieniądze lecą, jak na przykład dział sprzedaży to wszystko ogarnia. To są osoby, które często na przykład siedzą też w adsach takich typowych na przykład Google Adsie czy tam DVC, DV360 i to są osoby bardzo analityczne. Tutaj trzeba znaleźć, wiecie, sposoby optymalizacji, do kogo dotrzeć, jaka jest grupa odbiorców, kto z kim gdzie może się pojawić. No, kreatywność oczywiście, ale w zupełnie innym wydaniu niż Wam się wydaje. A nawet te osoby, które, wiecie, latały z tymi aparatami, w pewnym momencie muszą siąść, dogadać się albo z agencją, albo sami zacząć to wszystko obrabiać. Muszą zaplanować kopii, muszą wdrożyć to do systemów, muszą sprawdzić, co się sprawdza, co się nie sprawdza, muszą porównać wyniki, muszą zobaczyć, gdzie, wiecie, gdzie to wszystko jest na skali potrzeb, jakie rzeczy się wydarzają, co mamy ogłosić.
Tego jest multum, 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 multum. Jest też grupa na przykład od budowania relacji, znaczy z takimi talentami, które budują relacje. Ja nie mówię, że to jest główna część ich pracy, ale w momencie, kiedy współpracujesz z innymi zespołami i musisz znać ich potrzeby, musisz wiedzieć, że sprzedaży zależy na tym, żeby na przykład dany produkt został pokazany w taki i w taki sposób, ponieważ klienci o to pytają. Musisz tutaj się dogadać z agencją, musisz tutaj dogadać się z ludźmi na przykład od adsów, którzy gdzieś tam są. I musisz dogadać się z partnerami, albo masz dużo ofert handlowych, które musisz przeanalizować. Dobrze by było, gdyby były dobre relacje, bo masz wtedy tańsze koszty albo cię nie odrzucają. Tym wszystkim musisz żonglować i to też jest jakiś talent, który jest taki bardziej sprzedażowy, biznesowy, ale czy jest taki stricte związany z tym, że z tym takim wyobrażeniem pracy w marketingu? No w marketingu jest szybko, jest dużo, dzieje się. Ale gdy wejdziesz do pokoju marketingowego, to zastaniesz taką głuchą ciszę, no bo ludzie są pochłonięci, no bo ludzie, tak jak powiedziałam, nie tylko biegają, nie skaczą, nie tylko nakręcają coś, ale też często, bardzo często, oj bardzo często muszą pracować w skupieniu. Powiem Wam, że ta kreatywność bardzo mocno przydaje się w postaci burzy mózgów, wymyślenia czegoś, łączenia kropek. Tylko tak jak powiedziałam, nie wszyscy muszą to robić, a często, bardzo często ona przeszkadza, bo jeżeli mamy niedojrzałe talenty, niedojrzałe talenty odkrywczości, to okazuje się, że mamy 1000 pomysłów na minutę, że nie potrafimy czegoś zrealizować, bo każdy pomysł jest lepszy, każdy pomysł jest ciekawszy i czasami zaczynamy 1000 rzeczy naraz i po prostu nie potrafimy z tego skończyć. Więc to też nie jest tak, że jeżeli zespół składałby się z samych kreatywnych osób, to zapewne wyglądałoby tak, że generowalibyśmy albo generowalibyście bardzo dużo pomysłów, a w rezultacie nie wykonalibyście niczego. I też tak jak tutaj opierałam się na Gallupie, więc może tutaj dokończę tą myśl gallupową. Natomiast zespół powinien się składać z różnych jednostek i najlepiej pracujący zespół to jest taki, który po prostu ma różne te aspekty w sobie, nie tylko te kreatywne, ale również właśnie te wykonawcze. I najlepsze zespoły, zespoły marketingowe, które osiągają najlepsze wyniki, to właśnie te zespoły, które łączą w sobie te wszystkie cechy. Więc reasumując, kreatywność nie zawsze jest potrzebna w marketingu. Kreatywność przydaje się przy pewnych stanowiskach, natomiast tutaj jeżeli obawiacie się tego, albo jeżeli zastanawialiście się, czy praca w marketingu wygląda tak tylko, że się biega, skacze i nagrywa TikToki, to definitywnie nie. No i w takim razie ja kończę, biegnę na tenisa, więc bawcie się dobrze i do usłyszenia.